Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Dorysowując do litery L, jej odbicie symetryczne względem pewnej prostej można otrzymać każdą z figur przedstawionych na rysunku. Narysuj sześć innych figur, które można otrzymać w ten sposób. Czyli z jednej litery robimy trzy różne odbicia. Ok, więc jakie mamy litery w alfabecie? No mamy A, które jest skomplikowaną figurą, taką, żeby tutaj to przerzucać, tu jest po prostu L. Więc lecimy dalej. B, no B ma brzuszki, też tego nie zrobimy. Ale C, jeżeli mamy je narysować tutaj, tak jak według tego, będzie łatwe do narysowania. No to zaczynamy tu. Mamy tak, tak. Musimy mieć na trzy wtedy. Hop, hop, hop i hop. Jest literka C. To tak, jeżeli zrobimy według takiej osi, to wtedy mamy taką figurę. U Was to oczywiście jest w kratkach, jest to o wiele prostsze niż u mnie. To jest pierwsza. Teraz zrobimy sobie tak samo, ale na dole. I wtedy mamy tak. Hop, no to jeszcze plecami do siebie, że tak powiem. Ok, no i mamy to. To była oczywiście literka C. Potem mamy D, to znowu z brzuszkiem. E, jeszcze bardziej skomplikowana od tej, ale F już jest bardziej proste. Więc zrobimy sobie F-kę. Tak, tak. No i teraz przodem to sobie zrobimy, czyli byłoby według takiej osi. Czekajcie, bo tutaj nie zrobiłam miejsca. Mamy tak, o. Następnie pleckami. To przepisujemy sobie to.
Ok. I jeszcze możemy to sobie zrobić jeszcze jeden, prawdę mówiąc, chociaż z tej F-ki to by nam więcej wyszło, bo jeszcze możemy sobie to zrobić tak, że tym bokiem, hop, a możemy tym grubszym bokiem, czyli byłoby tak. Przy czym Wy ich macie narysować tylko sześć, więc tej F-ki wybierzcie najłatwiejsze dla Was. Ja Wam dziękuję serdecznie za uwagę, zostawcie suba i no i już.